Dzień dobry. W tym filmie pokażę, jak wrzucić wykonane prace, na przykład w programie GIMP na dysk Google, a jak następnie gdzie pobrać link do tego folderu i wysłać go przez dziennik. Czyli na dysku otwieram folder, w którym chcę umieścić moją pracę, czyli ja otworzę na przykład informatyka. Będzie to grafika rastrowa GIMP. Tutaj nie ma pracy. W komputerze otwieram folder, w którym mam wykonany projekt i wyeksportowany plik. Zaznaczam te dwie rzeczy. Następnie łapię lewym przyciskiem, trzymając lewy przycisk, przeciągam w obszar tego folderu. Widzicie, tu jest przeciągnij i upuść pliki i w tym momencie widzicie, że przesyła te dwa elementy. I w tym momencie te dwa elementy już znajdują się na dysku. I teraz kopiujemy ten link, który się tutaj znajduje i ten link przesyłamy osobie, która, gdy chcemy, żeby ona do tego folderu zajrzała i zobaczyła. W naszym przypadku, jeżeli chodzi o szkołę, <clears throat> to poprzez dziennik, jeżeli to jest praca domowa, zaznaczacie ten link, kopiujecie ten link i wysyłacie poprzez dziennik elektroniczny ten link do mnie, do nauczyciela. Dziękuję bardzo, do widzenia.